Jest, ojej, pod mainem.
Gdzie on był?
Pod mainem.
Już przebieg chyba do prawej.
Ohoho.
Oj.
O kurwa!
Kurwa!
Co? trzysta sześćdziesiąt no scope. Bang.
Stupid, I'm not gonna let you get the chance.
Midas.
Rampa jeden.
No jak on nie zdech? Jest ty to.
Oh, brother, this guy stinks! Psych!
Jest terro.
Podgrzyb
Dobra, nie ma terro.
Kurwa, no, wychodzi tego mida.
Leży.
Nice.
Kurwa.
Raczej tak.
A.
Nice.
Macie go?
Nie. Gdzieś tam siedzi, skurwiel.
Nice.
No.
Oh fuck.
Side jeden, side.
Co oni tu robią?
Nice. Nice. Nice.
Ale
Ale...
Patrz, co się dzieje, patrz, co się dzieje.
Kamil, możesz plantować jak coś.
Dawaj, spajkuj na B.
Nalej sobie więcej sos czosnkowy.
Let him cook! Let him cook now! Let him cook! I said let him
Kurwa!
Ale kurwa poszło!
Kurwa.
Dawaj busta znowu.
Kobe!
Nice, kurwa.
Nice.
Ładnie.
Teraz ze smokiem. Ninja.
Kurwa, ninja, a. To ten z ninja.
Haha, let's go!
Nice.
Kurwa, no.
G G.
On się cofa chyba. A nie, wyszedł, wyszedł do ciebie. Strzela do mnie.
O kurwa.
O! Kur...
Kurwa, ja jestem świeży gracz, tak?
Skanujemy.
Schody chyba, chyba jest.
No nie, dlaczego go nie zabiłem?
Nice. Uuu!
Patrz.
Pod drewnem pałac. I dżungla awka chyba, tak? Nice.
Brawo.
Ławka. Dostał dużo.
Awka? No to cofnijcie stąd.
Ławka, ławka, ławka.
No. Short leży. Dobra, ty, dawajcie to B.
Tak.
Schody jest.
Ach, kurwa, schody obity.
Obity schody jest.
Leży schody.
Rozbroję na razie.
A, kurwa, nice.
Nice.
Wybieg chyba. Drugi masz to. Brawo.
I je, jeden nam idzie jeszcze na pewno.
M K B, no.
Wiem. I myślę Donat albo Redrum.
Brawo. Jest.
Po dwa strzały dostał.
Dobrze.
Jest, brawo.
Leży.
Jezus, no nie mogę. Hej.
Report pod grzyb.
Mhm.
A przychodzi.
Co no? <laughs>
Tam się kutaszą cały czas.
Co?
Startować, czy jeszcze czekamy?
Marcina chyba nie ma.
No nie ma.
Dobra. Co on kurwa poszedł? Kurwa, ja zdążę do żabki pójść i wróci.
Jestem.
Gites, to startuje.
No.
Ty, to ty srać byłeś, a nie szczać, kurwa, oszuście.
No Marcin Kamil zdążył zakupy zrobić na tydzień, żeby
No ale to wiesz, to tak przez przypadek wyszło.
Jest przypadek. Jak w się zetrł.
Przez, przypa przez przypadek się zesrałem.